Jeszcze nie zabrali, no to myśli, że się uda.
No, wiesz, oni to może zmienić.
Jest to ten taki szałas, co tam sprzedają.
Santa Maria, jesteś świata nadzieją. Santa Maria, ty naszą królową,
Teraz przejście na D.
I pomoc składamy. Miłość naszych gorących serc niesiemy w darze. Przez praojców nazwana od lat, bogowy twój zanik, wyłowić serca, słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś.
Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołają.
Podobnie po wieczerzy.
Światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi. Daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętymi apostołami, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
A potem w domu jeszcze dobrze nie wlezemy już larmo. A swojemu koledze z pracy to nigdy nie wybaczymy. Czy potrafimy pozostawić wszystkie urazy? Nie chodzi o zapomnienie, bo tego nie da rady. Ale czy umie przebaczyć? Czy umie również jestem gotowy naprawić? Jeśli mam poczucie, że zawiniłem wobec drugiego, przypomnijmy sobie słowa Chrystusa. Jeśli przyjdziesz do ołtarza ze swoim darem,